Pan opowiedzieć o tym, zanim pan uciekła z powstania.
Nim uciekłam z powstania, to wiedziałam, że się już szykuję, ponieważ miałam braci, którzy starszych ode mnie, należących do AK. No i proszę pana, było strasznie, bo myśmy na Emilii Plater kopali rowy. Wie pan, vis-a-vis był kościół, który nadal istnieje i tam wydawało się wszystkim, że tam będziemy się chować. Ale niestety pierwsze bombardowania, które były przed powstaniem, to Niemcy już przy tym kościele zgrupowani byli żołnierze polscy i mieli amunicję i trafili w amunicję. I ta amunicja zaczęła wybuchać i uciekliśmy z tych rowów, więcej do tych rowów nie wchodziliśmy. Więcej, nigdy więcej. A proszę pana, róg Emilii Plater i Alej Jerozolimskich był pusty dom po Żydach, pusty dom, gdzie grupowali się Niemcy, przyjeżdżali z frontu, zostawiali samochody. Róg, to znaczy przy dworcu głównym, bo dawniej dworzec główny był przesunięty bliżej Marszałkowskiej.
Wiem.
I tam wszystkie samochody te niemieckie stawiali. Mój brat, ponieważ należał do AK, o tym się nie mówi i nikt nie wie, że on działał w taki sposób, jego grupa, że wie pan, poszli chłopcy, oni mieli po 16 lat, po 17 z butelkami, proszę pana, z benzyną. I chcieli zniszczyć te samochody na rogu, które parkowały, niemieckie. I proszę pana, ta akcja im się nie udała, bo jeden z chłopców nie zdążył uciec i ubranie zapaliło się na nim. I wie pan, i była wsypa. Była wsypa, o czym wszyscy wiedzieli, bo go wzięli od razu, Niemcy złapali. No i oczywiście wie pan, znęcali się nad nim i chcieli żeby wszystko powiedział o tym zgrupowaniu. No i proszę pana, mój brat już więcej, aha, i przyszli Niemcy w nocy do naszego mieszkania, ale akurat ja byłam z mamą, bo ja już tylko z mamą byłam. Byłyśmy pod Warszawą u znajomych, proszę pana, w czasie przewalili nam wszystkie rzeczy i szukali brata, bo on niestety, ale chłopak nie wytrzymał. Nie wytrzymał i sypał wszystkich. I mój brat uciekł, chciał się dostać do swoich, do lasu. I proszę pana, w Radomskim, miał 16 lat mój brat, w Radomskim złapali go, proszę pana, Niemcy, wieszali głową na dół, bili go po głowie, żeby on się przyznał, kto on jest. I wysłali go do Oświęcimia, mojego brata. Mój brat przeżył, bo to były już ostatnie, chyba te lata ostatnie. No, a ja z kolei, jak powstanie wybuchło, no to byłam pod Warszawą u mojej siostry w Kobyłce i tam przeżyłyśmy powstanie. Ale wojska, jeśli chodzi o ruskich, to proszę pana, o Niemców, podjeżdżali pod nasz taras w Kobyłce, proszę pana, kazali sobie gotować, bo tam w pobliżu było ta kobieta hodowała kury, kazali sobie, proszę pana, łapać te kury i gotować rosołki. I jak podjeżdżali czołgami pod nasz taras w Kobyłce, to proszę pana, to byliśmy przerażeni, przerażeni. Ale oni jakoś przyzwoicie się w stosunku do nas zachowywali. Przyzwoicie. No i odjeżdżali i tak się gonili. Raz byli Ruscy w Kobyłce, raz Niemcy i nigdy nie wiedzieliśmy kto, bo siedzieliśmy w piwnicy. Cały czas gonitwa była.
A proszę mi powiedzieć, a w którym oddziale był brat? Jaki?
A ja nie wiem, o tym nie wiem, bo ja byłam dużo młodsza od niego i on się nie chwalił.
Nie wie pan to.
Tak,
No to dziękuję.
tak.
Pani kochana, ja